Dobry Państwu. Jest dzisiaj ze mną tutaj pan Henryk Fryśny, a więc znak, że to kolejny odcinek spod znaku Sowy. Panie aspirancie, ostatnio mówiliśmy o problemie włamań. Mówiliśmy o tym, jak zachować się podczas włamania, w jaki sposób uniknąć tego włamania. Nie mówiliśmy natomiast o tym, jak zachować się po włamaniu. Może kilka słów na ten temat.
Dzień dobry Państwu. Właśnie w czasie ostatnich programów mówiłem, w jaki sposób zachować się, aby tego włamania do naszego mieszkania nie dokonano. Dzisiaj chciałbym przekazać kilka uwag, w zasadzie cztery uwagi na temat ten, jak zachować się po ujawnieniu włamania do naszego mieszkania, czy też do innego pomieszczenia, które jest naszą własnością. Pierwsza rzecz to należy o włamaniu jak najszybciej powiadomić jednostkę policji. Druga taka zasadnicza uwaga to taka, że nie należy bez uzasadnionej potrzeby dotykać przedmiotów, które znajdują się w pomieszczeniu, do którego dokonano włamania. Chodzi przede wszystkim o to, ażeby nie nanieść nowych i świeżych śladów. Trzecia zasada to pozostawić to miejsce w takim stanie, w jakim je zastaliśmy. Chodzi o to, ażeby nie ustawiać porozrzucanych przedmiotów przez sprawcę przestępstwa, ponieważ w tym czasie możemy również zatrzeć ślady. I czwarta rzecz, dosyć istotna, to ta, że w przypadku, kiedy po włamaniu zdarzy nam się rozpoznać u jakichś osób obcych przedmiot, który został nam skradziony, nie starajcie się Państwo odbierać go sami. W takim przypadku należy jak najszybciej zgłosić to na jednostce policji, czy policjantowi, którego spotkamy. Chodzi tutaj najczęściej o takie przedmioty ujawnione na bazarach, czy też targowiskach i odebrać go za pomocą policjanta.
Panie aspirancie, najczęstszym przyczyną włamań, znaczy najczęstsze włamania to są tak zwane włamania na pasówkę, bądź też wręcz wyłamywanie drzwi. Czego to jest efektem?
Właśnie 38% włamań dokonywanych właśnie jest przez drzwi. Tu chodzi o włamania mieszkaniowe, włamania do garaży, do piwnic, do pawilonów handlowych i innych pomieszczeń, gdzie prowadzona jest działalność gospodarcza. Jest to często błędem, znaczy błąd popełniany przez nas samych często ułatwia sprawcom zadanie. Jak już kiedyś mówiłem, wyposażamy nasze drzwi najczęściej w jeden lub dwa zamki, a jeżeli w dwa, to najczęściej właśnie o tym samym mechanizmie zamykającym. Właśnie dzisiaj jesteśmy na terenie jednego z zakładów produkujących innego typu zamki i te zamki byśmy chcieli Państwu zaprezentować. Sądzę, że te właśnie zamki skutecznie pozwolą oprócz tych zamków tradycyjnych zabezpieczyć nasze drzwi przed przestępstwem.
Jesteśmy, proszę Państwa, w Spółdzielni Inwalidów Powstaniec i jest z nami również kierownik działu zbytu, pan Zdzisław Rychły. Panie Zdzisławie, czy moglibyśmy poprosić o zaprezentowanie tych zamków?
Proszę uprzejmie, prezentujemy nasz wyrób od 3 lat produkowany. Jest to jeden z nielicznych polskich zamków, który uzyskał świadectwo dopuszczające i Komendy Głównej Policji, i Instytutu Mechaniki Precyzyjnej. Jest jednym z trudniejszych do otwarcia zamków w tej chwili. Jest to zamek typowo nawierzchniowy, zewnętrzny, mający tą uniwersalność, że nie istnieje forma prawy czy lewy, jest obustronny jak gdyby, czyli nie ma uzależnienia od rodzaju drzwi. Charakteryzuje się bardzo skomplikowanym mechanizmem, co jawi samo pióro klucza. Wszystkie klucze są numerowane i niepowtarzalne. Nie ma żadnej możliwości dorobienia przez jakikolwiek punkt dorabiania kluczy. Jest specjalne urządzenie, które może tylko odtworzyć i klient, kupując i powiększając swój arsenał kluczy, może tylko w ten sposób, że daje zlecenie do spółdzielni, czyli do producenta, powołując się na jego numer i wtedy się odtwarza następny komplet kluczy, czy pojedynczą sztukę kluczy. To jest tak zwany zamek jak gdyby najprostszy, czyli posiadający dwa rygle i zasówkę wewnętrzną. Tym się zabezpiecza pomieszczenie od wewnątrz. Zewnętrznie rygluje pomieszczenie dwa rygle, które współpracują również z zasówką, którą można wycofać od zewnątrz kluczem również.
Jeżeli te klucze mają swój numer, rozumiem, że są to jedyne egzemplarze.
Tak, jedyne, niepowtarzalne. Każdy zamek ma inny układ pióra jako taki, jest niepowtarzalny.
Mówią, że są to urządzenia mądrzejsze od złodziei.
Tak przynajmniej ujęto to w pewnym artykule w Rzeczpospolitej, gdzie zostało zrobione zestawienie zamków będących na polskim rynku, nie tylko polskich. Taką również ocenę uzyskał w innych czasopismach ten zamek. Tak jak powiedziałem, jeden z najlepszych w tej chwili zamków, najtrudniejszy do otwarcia przez złodzieja. Jest druga wersja tego zamka, tak zwanego baskwilowego, przede wszystkim przeznaczony do garaży i pomieszczeń o produkcji wartościowej, magazynów, sklepów i tak dalej. Wyposażony dodatkowo w dwie rozpory pionowe, które zabezpieczają przed wyważeniem, wyłamaniem drzwi dodatkowo u góry i u dołu. Możliwość regulacji wysokości drzwi poprzez przesuwanie tych baskwili do około 2 metrów 40 centymetrów. Dodatkowym takim elementem jest współdziałanie oczywiście przy jednym kluczu.
tego urządzenia rozpierającego. Jeszcze taką nowością nieistniejącą w innych urządzeniach jest tutaj dodatkowo wmontowany pręt metalowy, który zabezpiecza jak gdyby przed przecięciem przez szczelinę między futryną a skrzydłem drzwiowym. Po przecięciu samej rurki pręt zaczyna się obracać i pracuje z piłką jak gdyby i nie ma możliwości dalszego cięcia przez obracanie. Dwie wersje tego zamka zdobyły sobie już w jakiś sposób uznanie i fachowców, i klientów.
Zademonstrujmy może jeszcze tutaj przy drzwiach wejściowych.
Proszę bardzo, tu jest zamontowany na wzorze drzwi wejściowych ten zamek. Jest zaryglowane w ten sposób. Zewnętrznie prezentuje się w ten prosty sposób.
I co najważniejsze, jest to zamek wykonany bardzo estetycznie.
W różnych kolorach można dobrać do koloru obić, wygłuszeń wszelkiego rodzaju i tak dalej. Raczej przeznaczony do drzwi grubych, masywniejszych. Wiadomo, że część przynajmniej spółdzielczych mieszkań jest wyposażona w drzwi bardzo słabe konstrukcyjnie samo skrzydło, będące z płyty, jakieś kratki. To są zamki raczej przeznaczone do drzwi z pełnego drewna, metalowych, od załóżmy 30 do 80 mm grubości.
Panie kierowniku, i jeszcze jedna istotna sprawa dla użytkowników. Jaka jest cena tych zamków?
Cena waha się od zamka prostego około 460 tysięcy do zamka z baskwilami 650 tysięcy.
Jaka jest opinia policji o tych zamkach?
Znaczy, z tego, co zdążyłem zauważyć, przekonać się, zamki te posiadają atest Komendy Głównej Policji, a zatem zostały przebadane. I z tego, co obserwuję, po ich wyglądzie, po ich wykonaniu, z jakiego materiału zostały wykonane, są to na pewno zamki, które skutecznie zabezpieczą drzwi naszych mieszkań, czy garaży lub innych pomieszczeń przed złodziejami.
Dziękujemy bardzo za rozmowę i życzymy spółdzielni na najbliższych targach sukcesów.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.